Moim Państwa gościem będzie dzisiaj pan Marcin Olejarz, prezes firmy BoomBit, producenta gier, który planuje debiut na warszawskiej giełdzie. Porozmawiamy o planach rozwoju firmy, a także o tym, co ma do zaoferowania inwestorom. Serdecznie zapraszam.
Witam wszystkich serdecznie.
Dzień dobry, panie prezesie. Warszawska giełda nie cieszy się specjalnie zainteresowaniem emitentów w tym roku. Nie licząc spółek, które się przenosiły z New Connect, właściwie nie mieliśmy debiutów. Skąd pomysł, żeby akurat teraz i w tym momencie, który chyba z perspektywy większości firm jest nie, nieatrakcyjny, czy też niewłaściwy na debiut giełdowy, skąd pomysł, żeby akurat teraz wchodzić na giełdę?
My się przygotowywaliśmy do tego procesu przez dosyć długi okres. Przeszliśmy całą strukturyzację grupy w zeszłym roku. Mamy dziesięć gier gotowych do wydania, tak więc dla nas jest to dobry moment.
Mhm. A jakie są, jakie są oczekiwania związane z tą transakcją? To znaczy chodzi, chodzi Państwu tylko o pozyskanie kapitału, czy też jakiś aspekt wizerunkowy odgrywa tu rolę?
Znaczy, no nie będę ukrywał, że pozyskanie kapitału jest głównym celem, ale jednocześnie chcemy też, żeby firma BoomBit zaistniała w świadomości Polaków, bo firma jest bardziej znana za granicą niż na rodzimym podwórku.
Mhm. No chyba specyfika branży, prawda, że...
No troszkę specyfika branży na pewno. Też może się wiązać z tym, że jakby zmieniliśmy nazwę z I D Media na BoomBit dopiero w zeszłym roku.
Mhm.
Tak więc mamy nadzieję, że Polacy w końcu poznają.
E, Proszę powiedzieć, bo planujecie pozyskać czterdzieści sześć milionów złotych. E, Jaki jest próg emisji? Znaczy poniżej jakiego progu nie chcieliby Państwo zejść? Kiedy, kiedy emisja nie dojdzie do skutku?
Nie mamy ustalonej ceny jakby progu minimalnego. Wierzymy, że oferta się powiedzie w stu procentach, ale jednocześnie jeżeli, znaczy nie będzie dla nas problemu, jeżeli będzie to jakby troszkę mniej niż czterdzieści sześć milionów, tak więc dalej będziemy w stanie się rozwijać i rosnąć.
Mhm. Jasna sprawa. A mm, inwestorów, z pytań, które dostałem od, od, od czytelników parkietu, wynika, że inwestorów dosyć dziwi struktura planowanych wydatków. To znaczy Państwo informują, że z tych czterdziestu sześciu milionów złotych większość ma pójść na marketing istniejących już produ- produktów, a tylko sześć milionów złotych na rozwój nowych. To jest typowa struktura wydatków dla firmy tego, tego pokroju i w branży, w której Państwo działają?
Znaczy ja bym nie nazwał jakby tego marketingiem, tak? Te pieniądze zostaną wydane na user acquisition, czyli pozyskiwanie nowych graczy do naszych gier i jest to jedyna, jedyna strategia, która ma szansę powodzenia w tej chwili.
Mhm. Mhm. Czyli, czyli w, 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 w Państwa działalności koszt pozyskania użytkowników jest większy niż koszt produkcji nowych, nowych gier, tak?
No niestety tak rynek ewoluuje w tej chwili, że bez środków na pozyskanie nowych użytkowników nie można odnieść sukcesu na tym rynku.
A w jaki, w jaki sposób to się robi? W jaki sposób się pozyskuje użytkowników do gier mobil-, mobilnych?
A czy jest to jakby najprostszym sposobem jest Facebook, czyli na, jakby na platformie Facebook możemy stargetować, kogo chcemy kupić, tak? Czyli możemy kupić użytkowników, którzy lubią czołgi, albo możemy kupić użytkowników, którzy wydają dużo pieniędzy w grach.
Mhm. Tak. Mhm.
I w zależności od jakby targetowania jest różna cena tego użytkownika.
Tak.
Jeżeli chcemy kupić użytkownika, który faktycznie wydaje pieniądze, jego cena może nawet osiągnąć dziesięć dolarów, ale mamy dużą pewność, że, że te dziesięć dolarów się zwróci, bo on po prostu wydaje z powrotem w grze.
Mhm.
I jakby user acquisition to nie jest marketing, bo w marketingu wydaje się pieniądze i nie do końca wiadomo, jaki jest efekt.
Mhm. Jasne.
A w przypadku user acquisition my na bieżąco jesteśmy w stanie e, obserwować, czy te wydane pieniądze się zwracają, czy nie. I jeżeli wybraliśmy złą grupę, tak, i widzimy, że, że oni nie wydają w naszych grach, to po prostu zatrzymujemy tą kampanię, tak, i szukamy nowych grup użytkowników, którzy są bardziej skłonni zostawiać pieniądze.
Docelowo, tak. Jasna sprawa. E, za chwilę jeszcze wrócimy do modelu działalności Państwa firmy, ale chciałbym zapytać o strukturę emisji, bo z prospektu wynika, że planują Państwo wyemitować jeden i trzy dziesiąte miliona nowych akcji oraz sprzedać półtora miliona z istniejących dwunastu milionów, milionów akcji. Czyli jeśli dobrze liczę, to do inwestorów trafi dwadzieścia jeden procent ogółu akcji. Kto, kto będzie w posiadaniu reszty? Czyli kto, kto będzie, pod, kto będzie kon-, miał kontrolę nad spółką, krótko mówiąc?
Będą to dotychczasowi udziałowcy, czyli ja i moja żona Karolina, założyciele firmy I D Media.
Mhm.
Będzie to firma We Are One, za którą stoi wiceprezes Hannibal Soares, i grupa A T M, która zainwestowała w I D Media w dwa tysiące dziesiątym roku.
Mhm. A udział, udział w, w głosach na, na walnym zgromadzeniu będzie jeszcze mniejszy niż w akcjonariacie. Z czego to wynika? Bo widziałem, że tam około piętnaście procent, tak, głosów trafi do...
Tak, bo dotychczasowi udziałowcy będą mieli akcje uprzywilejowane, ale te akcje też nie trafią do obrotu giełdowego.
Mhm. Jasna sprawa. Wróćmy w takim układzie do, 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 do tematu modelu działalności. W ubiegłym roku przeszli Państwo z modelu G A P na model G A S. Co to oznacza, proszę powiedzieć?
G A P, może rozwinę te skróty. G A P, my to nazywamy Game as a Product, G A S, Game as a Service.
Mhm.
Podstawowa, największa różnica jest w cyklu życia produktu.
Gra typu GaaS jest to gra, nad którą pracujemy po wydaniu, dodając nowy content, dodając nowe tryby rozgrywki i mamy pewność, że użytkownicy będą wracali do tej gry, będą grali w tą grę dłużej i my będziemy czerpali zyski z tej gry przez dużo dłuższy okres niż w przypadku Game as a Product, czyli po prostu tworzyliśmy grę, ją wydawaliśmy i
Mhm. Ona była sobie tam pobierana i po jakimś czasie jej cykl życia się po prostu kończył.
tak, tak, ale po jakimś czasie, po jakimś czasie po prostu po piku to tak sobie spadało. W przypadku Game as a Service samo, sama promocja sklepowa nie jest aż tak ważna dla nas, bo jesteśmy w stanie zarobić więcej w, jakby w kolejnych miesiącach.
Mhm. Czy to rozumiem są założenia, a jaka, jaka jest praktyka? Bo już w tym nowym modelu Państwo działają od pewnego czasu i czy, czy widać, że rzeczywiście e, działa to w sposób zgodny z założeniami?
Tak, działa w, jak najbardziej. E, Mamy już trzy gry w tym modelu. Jest to Tanks a Lot, Darts Club i Tiny Gladiators dwa. I możemy...
Tank, Tanks a Lot tu mamy w tle.
Tak, Tanks a Lot mamy tu w, tu w tle i, i jak najbardziej model działa i, i wszystko jest zgodne z założeniami.
Mhm. E, e, proszę, proszę powiedzieć jeszcze, co dokładnie jest dla Państwa źródłem e, e, dochodów, to znaczy wydatki e, użytkowników w grze na, na jakieś dodatkowe usługi, czy, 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 czy reklamy, które się, się, się pojawiają? Bo, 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 bo same gry są nieodpłatne, prawda? Jeśli, jeśli dobrze rozumiem.
Tak, e, znaczy ja może jakby zacznę też trochę od początku, tak, bo e, mamy jakby trzy źródła przychodów, tak.
Mhm.
Jednym źródłem przychodów są gry, które tworzymy jakby in-house i w ramach naszych spółek joint venture.
Tak.
Drugie źródło przychodów są to gry zewnętrznych deweloperów i my je publikujemy, czyli taki publishing.
Mhm.
A trzecie źródło przychodów jest to Superscale. Jest to nasza spółka joint venture, która zajmuje się optymalizacją gier, podnosząc jakby przychody z gier i wynagrodzenie dostaje w ramach rev share z dodatkowych przychodów gry, że, że po prostu
Tak, czyli część dodatkowych przychodów tych gier w ten sposób ulepszonych trafia do Państwa.
gier, tak, trafia do Superscale'a, później w kolejnym etapie do nas, tak.
Mhm. A i, i, jaka jest struktura, struktura przychodów?
Struktura przychodów w tej chwili, no, e, znaczy, tak jak mówię, no, w tej chwili większość są to zakupy w aplikacji e, i reklamy, tak.
Tak. Mhm.
Jakby jeżeli chodzi o rynek, tak, to zarabiamy około pięćdziesiąt pięć procent na iOSie, czterdzieści pięć procent na Androidzie.
Mhm.
Ale w tej chwili główne źródło przychodów są to gry.
Jasna sprawa. Mm.
Wpiszą Państwo w prezentacji dla inwestorów, że BoomBit jest w stu procentach oparty na analizie danych. Co, co, co to znaczy?
To oznacza, że wszystkie nasze decyzje są, tak z angielska, data driven.
Mhm.
I to polega na tym, że na przykład cykl produkcji, tak? Mamy cztery etapy, tak? Zaczynamy od prototypu, później mamy etap developmentu, później mamy etap soft launchu i etap hard launchu. I na każdym etapie analizujemy wszystkie współczynniki i staramy się jak najszybciej ocenić, czy dana gra ma szansę osiągnąć sukces, czy nie.
Mhm.
Znaczy, no, chcemy uniknąć sytuacji, że wydamy pięćset tysięcy czy milion złotych na grę, dla którą, w którą nikt nie będzie chciał grać. Czyli jakby naszym celem jest, brzydko mówiąc, zabijanie jak najszybciej nietrafionych pomysłów.
Jasna sprawa. Grupa BoomBit to właściwie nie jest spółka, tylko grupa kapitałowa. Mają Państwo osiem firm zależnych i udziały w jeszcze trzech, jeśli, jeśli, jeśli dobrze odczytałem Państwu prezentację. Z czego wynika tak dość skomplikowana w sumie struktura, struktura firmy?
Znaczy tak, żeby być szczegółowym, to jest trzynaście.
trzynaście spółek zależnych jest, tak? I...
Tak. E, e, może to wygląda skomplikowanie na, na papierze, ale w rzeczywistości jest to celowe, bo mamy spółki, które na przykład zajmują się tylko produkcją i wydawaniem e, symulatorów parkowania.
Mhm.
E, I mamy inną spółkę, która zajmuje się tylko wydawaniem gier o najwyższym potencjale monetyzacyjnym. Mamy kolejną spółkę, która zajmuje się wydawaniem gier hyper casual. Po prostu nie chcemy mieć wszystkiego na jednym koncie, no bo wtedy tracimy tożsamość tego konta, tak jakby.
Mhm. Jasna sprawa.
A, a oprócz tego mamy też spółki joint venture. Jedna ze spółek to jest Moondrip, gdzie jakby naszym udziałowcem jest Stefan Wong, który stoi za sukcesem Piano Tiles dwa, gry, która ma ponad jeden miliard pobrań na całym świecie. On był szefem Cheetah Mobile, jest jakby geniuszem na, jakby geniuszem na rynku mobilnego i jest jakby naszą furtką do podbicia Chin, ponieważ żeby być, żeby odnieść sukces na tamtym rynku, trzeba mieć Chińczyka, który, który pomoże, bo jednak z Europy jest to no, niemożliwe.
Mhm. Jasne. Chiny to jest rynek o największym potencjale z, z, z Państwa perspektywy?
Tak, Chiny, Chiny to jest rynek o największym potencjale i, i jest to naprawdę, i naprawdę trudny rynek.
Mhm.
Kolejna nasza spółka joint venture to jest Superscale, o której wspomniałem wcześniej.
To tak.
Jest to spółka z Iwanem Trancikiem, która zajmuje się jakby poprawianiem wyników gier, czyli to jest business intelligence, monetyzacja, dodatkowo user acquisition. I korzystamy my jako BoomBit z ich usług, ale spółka ta też świadczy usługi dla jakby na zewnątrz, dla największych firm potentatów na tym rynku.
Na zewnątrz. Czyli poniekąd wspierają Państwo swoją konkurencję.
I tak i nie. Znaczy ja właśnie, ten rynek jest tak ogromny, że tu ciężko mówić o jakiejś konkurencji, tak?
Mhm.
Rynek gier mobilnych to jest ponad sto dwadzieścia miliardów dolarów, tak?
Nie, tak.
Czyli jest, jest miejsce dla każdego. Ja jakby ze swojej strony też się cieszę, że w Polsce też firmy przestają ze sobą konkurować, a zaczynają współpracować, bo wszyscy zrozumieli, że ten tort jest tak wielki, że lepiej stworzyć, lepiej sobie pomóc niż, niż nie.
Mhm. Jasna sprawa. Proszę powiedzieć jeszcze trochę o planach, jeśli chodzi o politykę dywidendową, już po, już po debiucie.
Za rok dwa tysiące osiemnasty nie przewidujemy dywidendy, ale chcemy się dzielić profitami z ak-, z akcjonariuszami i od dwa tysiące dziewiętnastego przewidujemy od czterdziestu do osiemdziesięciu procent skonsolidowanego zysku netto.
Na, na dywidendę.
Tak.
A czemu, a czemu właściwie nie ma jeszcze wyników za dwa tysiące osiemnasty rok? Bo to też jest, to też jest źródłem pytań inwestorów, że w prezentacji podają Państwo tylko wyniki do, do pierwszej połowy, przecież mamy już kwiecień, tak?
Tak, no wynika to niestety z całego procesu I P O, że cała, cały nasz dział księgowy był zajęty przygotowaniem prospektu. Wynika to też z przejęcia Superscale'a i rozmów z audytorem na temat jakby za, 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 za,
Mhm. Inwestowania.
tak. No i, i dlatego mamy, znaczy nie, nie chcę powiedzieć opóźnienie, tak, bo cały czas mamy, jesteśmy w terminie.
Mhm. W terminie. Pierwsza połowa dwa tysiące osiemnastego roku była udana, zysk netto wzrósł ponad trzykrotnie w ujęciu rok do roku, a ta druga połowa roku, za której wyników jeszcze nie znamy, jak, jak przebiegła.
Jeżeli chodzi o drugą połowę roku, to ona została obciążona kosztami mm, zwiększenia produkcji. Nasza grupa się bardzo powiększyła, kosztami przejęcia też innych spółek, tak więc wynik za cały rok dwa tysiące osiemnasty nie będzie się wiele różnił od wyniku za pierwsze półrocze.
Mhm. Premier Mateusz Morawiecki i ogólnie polski rząd dużo mówią o tym, że, że branża gamingowa to jest taka nasza perełka eksportowa. Rząd tu deklaruje wsparcie, jakieś fundusze na rozwój. Czy pan jako prezes spółki gamingowej odczuwa to wsparcie?
Znaczy, na pewno doceniamy próby, tak? Wszystkie te projekty jak I P Box czy GameIn stanowią na pewno wsparcie dla polskich deweloperów. My nigdy jeszcze nie korzystaliśmy z tego. W tym roku staramy się skorzystać z dofinansowania w, w projekcie, używając jakby GameIn, ale jeżeli chodzi o jakby Polskę, no to my staramy się promować nasz kraj poprzez nasze gry.
Mhm.
Nasze gry są bardzo często w top ten na listach w krajach o jakby najwyższym potencjale, czyli Stany Zjednoczone, Wielka Brytania.
Niemcy. Jakby mogę się też pochwalić, że w tej chwili Tanks a Lot jest w top dziesięć w Chinach.
Mhm.
Tak więc jest to dla nas taki duży sukces.
Duży sukces.
Ale mówię, no, my staramy się promować Polskę, że BoomBit jest polską firmą zrobioną w Polsce.
I jeszcze na koniec chciałbym zapytać o... Mm, teraz, teraz, teraz pozyskują Państwo kapitał, kapitał z giełdy, a jak, jak, jak finansowało, jak wyglądało finansowanie wcześniej i jakie są ewentualnie, ewentualne plany na przyszłość? Czy, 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 czy zamierzają Państwo korzystać z jakichś innych instrumentów finansowych, nie wiem, obligacje? Yy.
Znaczy w, cały czas się finansowaliśmy z, ze wzrostu, tak?
Mhm.
Nigdy, nigdy jakby nie, nie, nie mieliśmy zewnętrznych finansorów, zewnętrznych, zewnętrznego finansowania.
No, finansowania, tak.
E, jedyny jakby moment to był w dwa tysiące dziesiątym, kiedy spółka I D Media e, skończyła produkcję gier e, dla dzieci, bo mieliśmy licencję na Bolka i Lolka, Reksia, Koziołka Matołka i postanowiliśmy zacząć robić gry mobilne.
Mhm.
No i wtedy jakby doszło do inwestycji grupy A T M, spółka I D Media. No i cały czas rozwijaliśmy się z własnych środków.
Jasna sprawa. Dziękuję serdecznie. A ja przypominam Państwu, że naszym gościem był dzisiaj pan, pan Marcin Olejarz, prezes i współzałożyciel firmy BoomBit.